Częstochowa zajęła pierwsze miejsce w kategorii regulacje i polityki w rankingu miast zrównoważonej mobilności 2023. Eksperci docenili miasto za przyjęcie strategii rozwoju elektromobilności, dobrowolny cel redukcji emisji gazów cieplarnianych, a także plan zrównoważonej mobilności miejskiej.
Wyróżnienie Polityki ma dla nas bardzo duże znaczenie. Po pierwsze dlatego, że to Polityka, czyli jeden z najbardziej uznanych tygodników w Polsce z wieloletnią historią, a po drugie dlatego, że pierwsze miejsce, które zajęliśmy, upewnia nas, że ten kierunek, który obraliśmy parę lat temu, jest po prostu dobry.
Jak wynika z raportu organizatorów rankingu, polskie miasta, w tym Częstochowa, od lat konsekwentnie działają na rzecz zrównoważonej mobilności, czyli takiego przemieszczania się po mieście, które uwzględnia wybór transportu publicznego oraz dbanie o środowisko naturalne. Oznacza to więc, że częstochowski samorząd rozbudowuje infrastrukturę miejską i wprowadza odpowiednie regulacje lub rozwiązania. Ulepsza tym samym chociażby komunikację miejską, system rowerów miejskich i sieć dróg dla rowerów. Poprawia także stan ruchu pieszego i redukuje poziom hałasu.
1/4 zanieczyszczeń, które trafia do naszej atmosfery, do powietrza w Częstochowie, pochodzi z transportu. Więc działania, które służą temu, żebyśmy ograniczyli tą mobilność, czyli żeby ludzie częściej zostawiali auta w domu, żeby przesiadali się na rowery, na elektryki, korzystali z komunikacji publicznej, czy też czasami wybierali piechotę, sprawi, że będziemy żyli w czystszym mieście.
Ranking miast zrównoważonej mobilności przygotowują eksperci z grupy Polityka Insight oraz Fundacji Promocji Pojazdów Elektrycznych. W tym roku odbyła się trzecia edycja rankingu. Na ochronę środowiska składa się wiele działań zmierzających do utrzymania przyrody w jak najlepszym stanie. Wśród nich znajdziemy segregację odpadów, ograniczenie zużycia wody i emisji dwutlenku węgla, czy też sadzenie drzew. Do tego ostatniego częstochowską młodzież zachęca projekt EcoViral.
Chodzi o to, żeby jak najbardziej było zielono i padło też na Częstochowę, która jest już miastem zielonym, ale myślę, że dzięki współpracy pomiędzy gminą, fundacją a Młodzieżową Radą Miasta kolejne kilkaset drzewek trafiło do częstochowskich placówek oświatowych, konkretnie do szkół podstawowych.
W efekcie uczennice i uczniowie częstochowskich szkół otrzymali swoje drzewka do zasadzenia, łącznie 600 sadzonek.
Młodzież włączyła się tym samym w działania na rzecz ochrony środowiska, a także dowiedziała się, jak ważną rolę w naszym życiu odgrywają drzewa.
No jak pokazała akcja przekazywania, masowo młodzież przyjeżdżała i tak naprawdę myślę, że ważne, żeby to ich najbliższe otoczenie, czyli dom, szkoła, miejsce wokół szkoły było jak najbardziej zielone i myślę, że jesienią będziemy oglądali efekty.
Projekt EcoViral został dofinansowany ze środków rządowego programu Fundusz Młodzieżowy na lata 2022-2023, realizowanego pod patronatem pełnomocnika rządu do spraw polityki młodzieżowej. Projekt organizuje Fundacja Rozwoju Pepiniera, a jego realizacja w Częstochowie odbywa się po raz pierwszy. Jeszcze nie tak dawno temu, bo w 2018 roku zmieniła swój status i nazwę. W tym roku przyszła pora na kolejną zmianę. Od 1 czerwca 2023 roku Częstochowska Szkoła Wyższa UJD jest już uniwersytetem klasycznym i przyjęła nazwę Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie.
W ostatnim czasie zanotowaliśmy bardzo wiele znaczących sukcesów. Te sukcesy, mogę powiedzieć, że są praktycznie odnotowane na każdym polu, od dydaktyki poprzez naukę, poprzez rozbudowę uczelni.
Warto przypomnieć, że uczelnia powstała w 1971 roku jako Wyższa Szkoła Nauczycielska. 3 lata później przekształciła się w Wyższą Szkołę Pedagogiczną i pozostała nią do 2004 roku. Wtedy WSP stało się AJD, czyli Akademią imienia Jana Długosza. Patronem uczelni został wówczas słynny polski historyk i kronikarz. Następnie w 2018 roku AJD przekształciło się w Uniwersytet Przymiotnikowy, czyli Uniwersytet Humanistyczno-Przyrodniczy. Zwieńczeniem starań częstochowskiego środowiska akademickiego o awans uczelni stało się uzyskanie najwyższego statusu, tak zwanego Uniwersytetu Klasycznego, a więc uczelni z pełnymi prawami akademickimi.
Udało się uruchomić długo wyczekiwane przez kandydatów kierunki, takie jak kierunek lekarski czy psychologię. Również rekrutujemy na nowych kierunkach, takich jak farmacja czy ratownictwo medyczne, jak również liczne kierunki prowadzone w języku angielskim.
Zatem maturzystki i maturzyści przystępujący do tegorocznej rekrutacji mogą wybierać wiele kierunków studiów, a w październiku otrzymają już indeksy Uniwersytetu Jana Długosza. Czerwiec to nie tylko koniec roku szkolnego i początek wakacji. To również początek lata, a tym samym czas wysokich temperatur. Z kolei taka aura zachęca do spędzania wolnego czasu nad wodą, a nawet w wodzie, co może być dla nas korzystne.
Pływanie jest bardzo korzystne dla zdrowia, gdyż generalnie świetnie wpływa na kręgosłup, odciąża stawy, świetnie również Działa na psychikę, relaksuje.
Jeśli więc chcemy o siebie zadbać, czy po prostu spędzić wolny czas nad wodą, przy okazji chłodząc się w upalne dni, warto wybrać miejskie kąpieliska. Do dyspozycji mamy na przykład baseny w Miejskim Domu Kultury czy przy Alei Niepodległości, a także przy ulicy Dekabrystów, gdzie obok pływalni letniej znajdziemy park wodny. Skorzystamy tam z bogatej oferty zarówno basenów, jak i saunarium czy strefy relaksu. Za to miłośnicy naturalnych zbiorników i piaszczystych plaż powinni wybrać się do parku wypoczynkowego Lisiniec. Tam, poza leżakowaniem na brzegu, możemy nawet wypłynąć na szerokie wody. W wypożyczalni przy Bałtyku czekają bowiem m.in. rowery wodne, deski do pływania czy kajaki. Ale zanim wejdziemy do wody, musimy pamiętać o paru podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Nie można pływać też na akwenach zewnętrznych niestrzeżonych. Jest to duże ryzyko, prawda? Nigdy nie wiadomo też, co nam się może stać. Także bezpiecznie jest pływać na akwenach, gdzie jednak jest ratownik, prawda? Czy jakieś służby ratownicze.
Bezpieczeństwo nad wodą to bardzo ważna sprawa. Dlatego poza nieodzowną pomocą ratowników wodnych możemy też liczyć na sprzęt medyczny, na przykład defibrylator AED zamontowany na plażu przy zbiorniku Adriatyk. Urządzenie znajduje się na stanowisku dla ratowników. Jego obecność przyczynia się do zwiększenia bezpieczeństwa osób przebywających tam nie tylko na co dzień, ale również w trakcie odbywających się w Parku Lisiniec imprez plenerowych.
U każdego tak naprawdę mogą wystąpić objawy, czy może wystąpić sytuacja, kiedy ten defibrylator będzie potrzebny. Poczynając od sytuacji spowodowanych udarem cieplnym bądź podtopieniem z zatrzymaniem akcji serca, kończąc na zwykłych ludzkich objawach, takich jak chociażby zawał.
Defibrylator jest prosty w obsłudze. W razie zagrożenia użyć go może właściwie każdy. Urządzenie wydaje pomocne komunikaty głosowe, prowadząc krok po kroku przez wszystkie wymagane czynności. Dzięki niemu możemy przywrócić pracę serca potrzebującej osobie i uratować jej życie. Nowy sprzęt ratowniczy pojawił się na lisinieckiej plaży dzięki dofinansowaniu z budżetu obywatelskiego. Lato w Częstochowie to również świetny moment na udział w imprezach plenerowych. Tegoroczna edycja festiwalu Frytka Off pokazała, że chętnie i licznie uczestniczymy w takich wydarzeniach. Kolejnych wcale nie zabraknie. W wakacje możemy liczyć m.in. na Festiwal Kolorów, Festiwal Koncerty, Lato na Maxa czy nowy cykl koncertów z kulturą na Stary Rynek.
Poza tym wraca projekt Aleje tu się dzieje.
Kulturalne lato w mieście. Bardzo cieszę się, że wróciła akcja Aleje tu się dzieje, bo zarówno ja jako mieszkaniec, ale również naczelnik Wydziału Kultury i Sportu bardzo lubię to wydarzenie. Co piątek odbywają się koncerty. Przed nami jeszcze wiele ciekawych koncertów.
A na zakończenie lata znakomicie sprawdzą się obchody Dni Częstochowy, podczas których czeka nas wiele atrakcji, nie tylko muzycznych.
Koniec sierpnia, święto naszego miasta, Dni Częstochowy, gdzie wystąpią zespoły m.in. Blue Cafe i zespół Enej. Jeśli chodzi o same Dni Częstochowy, to również pokaz samochodów z częstochowskiego ruchu klasyków, pokaz elegancji jak co roku, ale w tym roku prawdopodobnie odbędzie się to na promenadzie, czyli zarówno rozrywka, kultura, ale również i motoryzacja.
Nie pozostaje więc nic innego, jak zebrać przyjaciół i wybrać się w plener. Słoneczna pogoda i przy tym znakomita muzyka to latem gwarancja dobrej zabawy, a tego w długie wakacyjne dni nie powinno nam brakować.